Hej, hej! Basia z tej strony. Chciałabym z Wami dziś poruszyć temat pieniędzy. Chcesz mieć więcej pieniędzy? Musisz mieć odpowiednie nawyki. Pokażę Tobie kilka dobrych przykładów. Ważnym nawykiem w codziennym oszczędzaniu jest kontrolowanie własnych wydatków. Dzięki temu można cały czas trzymać rękę na pulsie. Kontrolowanie wydatków to najczęściej ich wypisywanie w zeszycie, w Excelu i sprawdzanie, czy ich wielkość, wysokość nie przekracza założonych celów. Wypisywanie wszystkich wydatków czasem wchodzi w nawyk. Wielu osobom oszczędzanie kojarzy się z wydawaniem pieniędzy tylko na niezbędne rzeczy. Nic bardziej mylnego. Można wydawać pieniądze na przyjemności, lecz warto robić to z głową. No i teraz powiem Wam o kilku punktach, jeśli chodzi o dobry nawyk. Chodź na zakupy najedzony. Nie żałuj, co kupiłeś i nie wyrzucaj do śmieci. Głodne osoby kupują więcej. Zawsze przed zakupem zjedz coś, będzie Ci przyjemniej, a jednocześnie nie kupisz nic w impulsie. Kupuj tylko z listy. Jeśli zrobisz listę, będzie Ci łatwiej. Nie ma na liście, nie kupuję tego i to jest właśnie zasada. Pij wodę filtrowaną. Zaopatrz się w dzbanek filtru-, filtrujący i nie kupuj w sklepie butelek z wodą do picia, ponieważ wiadomo, one są dość drogie. Nie kupując butelki w sklepie, oszczędzasz, a przede wszystkim nie zaczy-, nie zanieczyszczasz planety. Wypłacaj sobie. Im więcej zarabiamy, tym więcej wydajemy. I tak jest, tak wygląda nasze życie. Ustal sobie kwotę, którą możesz co miesiąc przelać na konto oszczędnościowe. Dzięki temu nie będziesz się zastanawiać, że dostałeś premię w tym miesiącu, a nadal nie masz kasy. Ustal sobie kwotę co miesiąc, taką samą i nawet nie będziesz wiedzieć, kiedy fajna kwota się uzbiera. I najlepiej, gdy ta kwota na dodatkowe konto oszczędnościowe będzie wychodzić, gdy opłacasz wszystkie rachunki za jednym zamachem. Płać tylko gotówką. Jeśli masz problem z pieniędzmi, płać tylko gotówką, aby mieć podgląd na swój budżet, bo dużo ciężej wydać swoją kasę w papierku, niż przyłożyć do czytnika plastik.
Rób zapasy na dłuższy czas. Gdy widzisz w promocji, że można kupić makaron i masz na liście zakupów jedno opakowanie, kup sześć, pięć opakowań na zaś, na inny czas. Wtedy masz spokojną głowę, nie stresujesz się, a przy tym też również zaoszczędzisz, bo w tym momencie jest promocja. Kupuj dobro jakościowe rzeczy. Bogatego stać na wydanie pięćdziesięciu dolarów na parę butów, w których po dziesięciu latach wciąż ma suche nogi. A tymczasem biedak, którego stać tylko na tanie buty, wyda w tym czasie sto dolarów, a nogi i tak stale będzie miał przemoczone. Tak kiedyś powiedział mądry człowiek, Terry Pratchett. Po prostu nie stać nas na tanie rzeczy. Pamiętaj o tym. Stale szukaj małych oszczędności. A więc jak? Przyjrzyj się, na co wydajesz pieniądze i poszukaj swoich nowych oszczędności. To nawyki, które pomogą ci oszczędzić pieniądze. Ale to też czas, dyscyplina, konsekwencja, a także systematyczność prowadzą do nawyku. Dzięki ślicznie za odwiedzenie mojego kanału. Zapraszam ponownie. Proszę o łapkę w górę, subskrypcję, naciśnięcie dzwoneczka i do usłyszenia. Papatki, Basia.